Otwieramy obwodnicę Zbludowic w ciągu drogi 973, która wyprowadza ruch z Buska i kieruje go na przeprawę na Nidzie i Wiśle w miejscowości Nowy Korczyn, dalej Borusowa, gdzie również z województwem małopolskim budujemy przeprawę przez te dwie rzeki. Ten odcinek prawie 7-kilometrowy zbudowany jest w bardzo wysokim standardzie. Zawiera na swojej trasie 3 ronda, 6 przejść, 1 wiadukt i drogi serwisowe oraz wiele miejsc, zatok parkingowych, które będą ułatwiać podróżującym korzystanie z tego ciągu drogowego. Inwestycja kosztowała ponad 45 milionów złotych, 85% środków to środki unijne.
A wykonana droga jest to droga klasy GP, czyli droga główna ruchu przyspieszonego, szerokość 8 metrów. Szereg inwestycji z tym związanych, czyli rzeczy związane z ochroną środowiska, budowa oświetlenia i towarzyszącej infrastruktury. Są to drogi serwisowe, ale również i ciągi rowerowe tutaj, które będą służyć mieszkańcom Buska-Zdroju.
Niech ta droga będzie bezpieczna, niech ułatwia przedsiębiorcom, wczasowiczom, turystom podróżowanie po okolicach Buska i tutaj nadnidziańskich terenów.